Cześć! Dzisiaj widzimy się na Chełmińskim Przedmieściu, a dokładnie przy ulicy Szosa Chełmińska. Pokażemy Wam tutaj czteropokojowe mieszkanie o powierzchni prawie siedemdziesięciu czterech metrów kwadratowych. Lokal położony jest na trzecim piętrze niskiego bloku wybudowanego z cegły w latach dziewięćdziesiątych. Mamy tutaj zachodnio-wschodnią ekspozycję i świetny rozkład pomieszczeń. Od strony zachodniej znajdziemy największą sypialnię o powierzchni trzynastu metrów kwadratowych oraz około dwudziestometrowy salon. W obu pokojach mamy zainstalowaną klimatyzację, a z tego wyjdziemy również na przestronną loggię. Od strony wschodniej natomiast znajdziemy dwie sypialnie po około dziewięć metrów kwadratowych każda oraz w pełni zaaranżowaną i wyposażoną kuchnię, która została wykończona w nowoczesnym stylu. W mieszkaniu mamy świeżo zrobioną całą łazienkę, kuchnię, podłogi, drzwi i wiele innych, co sprawia, że możesz wprowadzić się tutaj od zaraz. Słowem podsumowania, mamy tutaj cztery pokoje w świetnym rozkładzie pomieszczeń, budynek z cegły, czyli lepszą izolację termiczną oraz akustyczną i doskonałą lokalizację. Szosa Chełmińska, jesteśmy od wewnątrz osiedla, dzięki czemu jesteśmy oddzieleni od głównej ulicy, jednak będzie to świetna komunikacja i pełen dostęp do infrastruktury miejskiej. Jeżeli poszukujesz przestronnego mieszkania w świetnej lokalizacji albo lokum dla swojej rodziny, ta oferta może być właśnie dla Ciebie. Pamiętaj, Better Call Filip.